Dzisiaj będzie o Teodorze Géricault i o tratwie Meduzy. Cześć, ja jestem Ola i chodźcie! Porozmawiajmy o sztuce. Obraz ten jest ważny z kilku powodów. Mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj wytłumaczyć. Może zacznijmy po prostu od historii tematu, który uwiecznił Géricault. Obraz powstały w tysiąc osiemset osiemnastym roku przedstawia wydarzenia sprzed dwóch bądź trzech lat, nie pamiętam dokładnie. Ze względu na kolonizację Senegalu, na tamtej trasie poruszał się statek nazwany Meduza. Jednak podczas jednego z kursów miał on dość poważny wypadek, uległ uszkodzeniu i zaczął tonąć. Prawidłowa kolejność ewakuacji statku jest taka, że najpierw kobiety i dzieci, potem mężczyźni, na końcu kapitan. Jednak tutaj kapitan uratował się jako pierwszy, a liczba szalup dostępnych na statku była znacznie mniejsza niż zapotrzebowanie. Ale ponieważ wiózł niewolników, to jakoś nie do końca się tym przejął. Kapitan ewakuował się na szalupę i wstępnie z ruin statku miano na szybko zrobić jakąś tratwę, którą szalupy miały ciągnąć aż do brzegu. Jednak już po dosyć krótkim czasie okazało się, że jest to bardzo trudne zadanie i osoby płynące w szalupach są tym strasznie zmęczone i w taki sposób raczej nikt nie ma szansy na przeżycie. Więc podjęto decyzję o odtrąceniu tratwy, szalupy miały się ewakuować, a kapitan myślał, że ludzie na tratwie nie mają szansy na przeżycie. Umrą, nikomu nie opowiedzą o historii, a ci, którzy dopłynęli na szalupach, będą uważani za bohaterów, którzy przeżyli wielką katastrofę. Na nieszczęście pana kapitana plan się nie powiódł i parę osób na tej tratwie przeżyło. Dryfowali oni przez kilkanaście dni, mając do dyspozycji ze sobą tylko beczkę wina, nic więcej do picia ani do jedzenia. Co doprowadziło do tego, że gdy skończyło się wino, zaczęto pić wodę morską. A to nie jest najlepszym pomysłem, ponieważ słona woda może wywoływać raz, że halucynacje, dwa, bardzo źle wpływa na układ pokarmowy. Z brakiem jedzenia radzono sobie dosyć prymitywnie. Zaczęto jeść ludzi, którzy umarli. Géricault bardzo dobrze przygotowywał się do stworzenia tego obrazu, był zafascynowany tą historią, zbierał materiały informacyjne na ten temat, ale także udało mu się porozmawiać z jednym z członków ocalałych właśnie z tej tratwy. Géricault stworzył sobie makietę tej tratwy, aby malować ją z modela. Podobno ów człowiek, który przeżył katastrofę, poustawiał mu tam modeli, tak jak pamiętał, ażeby było to najbardziej realistyczne. Oprócz tego przez wszystkie ich spotkania ten sam człowiek miał podobno żuć cały czas cytrynę i zapytany o to, dlaczego to robi, powiedział, bo od kiedy zeszłem z tratwy nie mogę się pozbyć słodkiego smaku ludzkiego mięsa. Okej. Plotka na odcinek odhaczona. Na statku widoczny jest dosyć młody chłopiec, ukazany od tyłu.
Modelem do tego chłopca był Delacroix, który w trakcie malowania tego obrazu był kilkunastoletnim chłopcem i właśnie pozując Géricault miał się zakochać w malarstwie i też podjąć taką drogę swojego życia. Całe szczęście udało mu się to i w późniejszych latach był naprawdę bardzo dobrym malarzem. Ale wracając do Tratwy Meduzy. Jak już powiedziałam, Géricault bardzo dokładnie przygotował się do powstania tego obrazu i pod tym względem tak naprawdę niewiele można mu zarzucić. Jedyny błąd, jaki wykonał, to technologia, ponieważ użył tam wielu farb robionych na bazie smoły, przez co obraz po latach jest znacznie ciemniejszy niż był na początku. Tak jak widać go obecnie w brązach i czerniach, można się domyślać, że początkowo on był bardziej żółty i czerwony. Obraz ten ma również bardzo ważny wydźwięk społeczno-polityczny, ponieważ w dolnej części, w którymś z rogów pływa sobie mundur Francuza. I jest to krytyka ówczesnej władzy francuskiej, która zachowuje się jak ten kapitan, który porzuca swój lud i liczy na to, że się nie wyda. Ale pomijając kwestie społeczne, które Géricault tutaj porusza, dzieło to jest ważne jako taki dokument reportażowy, ponieważ dokumenty, które Géricault wówczas gromadził, nie do końca się zachowały. A ponieważ wiemy, że zrobił to bardzo starannie, można sądzić, że Tratwa Meduzy jest całkiem niezłym odtworzeniem wydarzeń, które się rozgrywały w drugim dziesięcioleciu dziewiętnastego wieku. Tak więc podsumowując, obraz ten jest ważny właściwie z dwóch powodów. Raz, że jest świetnym świadectwem historycznym, zarówno pod względem wydarzeń, jak i malarstwa, które można by określić reportażowym. Po drugie, gdyby nie ten obraz, Delacroix prawdopodobnie nie zacząłby malować. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Cześć! Czkawka, super. Brawo, Ola. Co ja tam dalej mam?